Cześć, siemano, z tej strony Markowski. Witam was w motovlogu, bo po, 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 po bardzo długiej przerwie. Strasznie długo nie nagrywałem, przyznam się szczerze, bez bicia miałem kurewnego lenia, że mi się nic nie chciało robić. No, em, tak na wstępie chcę, chcę was przeprosić za jedna sprawa. E, no mam bardzo mało karta pamięci, mam tylko dwa giga karty pamięci. Moja dziś, e, ile tam, chyba szesnaście giga, jak się nie mylę, to kumplowi pożyczyłem. Także no może być w pewnym momencie tak, że mi po prostu braknie miejsca na karcie pamięci i się wyłączy nagrywanie. Także sorki, jak się z wami nie pożegnam w tym materiale, no ale sami rozumiecie, naprawdę strasznie dużo osób mi ciągle pisze, kiedy motovlog, kiedy motovlog, także motovlog jest. Założyliśmy wczoraj z kolegą nowe pierścienie do ogarka, już tak nie dzwoni, tak jak dzwonił. Czemu jadę jak debil na jedynce? No oczywiście co, no Marek w pole standardowo, nie? Jeb, ile tu jest śniegu. No fuck, jak się wykurwia. Jest która godzina? Nawet nie wiem. Jest wcześnie, nie? Kurde, wow. Pierdola, wyjeżdżam stąd, nie chce mi się po śniegu jeździć. Jadymy dzisiaj normalnie, w miarę normalnie. Nie mam ochoty jeździć po śniegu. Dziwne aż. Nie wiem czemu, ale jakoś mi się ostatnio szkoda tego ogarka zrobiła. Ogarka zrobiło do takiej jazdy. W ogóle dawno nie jeździłem. Wczoraj się chwila pojeździłem z kumplami. No tak jak wspominałem ogólnie. E, zrobiliśmy wczoraj ogarka, wymieniliśmy pierścienie z Dominikiem. Pozdrawiam Dominika, bo wiem, że to ogląda pewnie. E, na Simpsonku on przyjechał, pojeździliśmy. Chwila, jakieś tam fotki mi porobili na fanpage'u czy na Instagramie, na pewno się widzieli. Mm. No, potem Dominik sobie pojechał, napisał kolejny kolega, tym razem Kamil. Czy jadymy pojeździć? No oczywiście, że jadymy. Przed chwilą gadałem, że nie chcę po śniegu jeździć, nie? No, dobra. Nie, nieważne, nie było tematu. Słońce bije z lewej strony, także sorry za to, pewnie są jakieś dziwne przebłyski na kamerce. Naprawdę jest rano, a już jest tak pięknie. Wieczorem będzie jeszcze lepiej. Ale mam resztki paliwa. O panio, tu w ogóle paliwa nie mam chyba. Aż obczaja normalnie.
Nie no, powinno jeszcze starczyć. Nie mam paliwa, a nie chcę się jechać tankować. Pierdziela to. Sobie po południu może pojada. No ogólnie, którego dzisiaj mamy? piętnastego lutego? piętnastego luty, jak się to tam odmieniało, jebać. O, tu są nasze ślady właśnie, wczoraj z Dominem jeździłem, nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. Właśnie, pytanie mam do was. E, w ustawieniach GoPro mogę sobie wybrać oczywiście tam tysiąc osiemdziesiąt p, siedemset dwadzieścia i przy siedemset dwadzieścia jest literka S. W sensie, co to daje? Bo jest siedemset dwadzieścia w sześćdziesięciu F P S-ach sześć na czystym S i bez tego S. No i się zastanawiam, co to oznaczy. No tu już widać ślady, jak my wczoraj jeździli. Ja pierdolę! Gleba. A, nagrało się, fucking! Fucking bitch, nagrała się gleba, pozdro. Zamiot. <laughs> Ale fail, jaki fail. <laughs> Pewnie teraz nie odpali na kopa, czy na pych, na śniegu na pych. Yeah. <laughs> Pierwsza gleba, odkąd jeżdżę na ogarku. O, już jedzie. No i tak jak gadałem, e, ja pierdolę, zaraz się drugi raz wyjebia. Jakbyście mi mogli pomóc, co to znaczy to S? Nie no, za, te, za ta gleba to tu minimum sto dwadzieścia łapek w górę, nie? <laughs> Po tych jednym z ostatnich właśnie z enduro było chyba sto dziesięć. <laughs> Jakżem się wystraszył, fucking bitchin'. <laughs> Nie no. Pozdro. Teraz zaś się będą ze mnie śmiali koledzy i tak dalej, że się wykurwiłem, ale dobra. <laughs> To chyba mi kara bosko za to, że tak długo nie nagrywałem. Jada normalnie. I zaraz się będą z wami żegnał, bo mam resztówka paliwa. Nagrywa się jeszcze w ogóle? Nagrywa się. Mam resztówka paliwa, mało karta pamięci i mam dzisiaj pecha, bo się wyjebałem. Także no. Także e, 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 jeszcze się za mnie żegnam. Jeszcze se przyjada przez wieś. Moja piękna wieś.
Górnośląskie klimaty. I no zamiast kurde szybu, szybu kopalnianego to mamy wiatrak. Ale to tam prawie to samo. Ludzie sobie idą do kościoła, a Marek sobie jedzie i nagrywa. Zaś będą gadali, a co to, co to ten Marek robi takiego? A co to ten Marek robi? Tak, dobry. Sąsiad szedł. <laughs> Zaś będą, a co to ten Marek ma na tym kasku? Co, co on to ma? O kurwa, jakieś kury lotają te. Chytumy, będzie na niedzielny obiadek. Ale dobra, bo już dojeżdżam do domu, także jak się wam filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Miło by było, jakbyście dzisiaj znowu setka przekroczyli. Jak chcecie więcej motovlogów, piszcie w komentarzach. I to na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i na razie. Elo!